Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Najśmieszniejsze jest to, że każda, absolutnie każda rzecz ma gdzieś jakieś forum zrzeszające hobbystów. Szukałem kiedyś latarki, tak zwanej czołówki, na jeden wyjazd z namiotem na 3 dni. Konkretnie to googlowałem, gdzie jest jakaś marketowa promocja, żeby zamiast 23 zł zapłacić coś bliżej 10. Okazuje się, że latarki mają forum. Na forum dowiedziałem się, że najtańsza latarka, która świeci, kosztuje 200 zł. Ale to i tak badziew, bo w razie jakbym wpadł do jaskini i czekał 2 tygodnie na pomoc, to wodę mogę lizać ze ścian, ale latarka zgaśnie po 7 dniach nieustannego świecenia. A to przecież absolutnie nieakceptowalne. Tańsze to w ogóle nie wchodzą w grę, bo przecież przy 100 lumenach zgubię się w ciemności. Będę widział tylko na 5 metrów zamiast na kilometr. Na dodatek nie da się tańszych w ogóle używać, bo kąt świecenia w każdym egzemplarzu różni się o parę stopni, czyli to musi być badziew. Całkowicie dyskwalifikujący jest fakt, że raz w roku będę musiał zmienić baterię, a w przypadku gdybym wpadł do oceanu, to przecieka po godzinie. Mieli też dział DIY, w którym pokazywali na przykład, jak użyć sprzętu pomiarowego za 5000 zł, żeby ustalić, jak zmienić fabryczny rezystorek, co by latarka miała pół lumena więcej. I do tego odpowiedzi na kilkanaście stron z gratulacjami i bluzgami na producenta, że sam na to nie wpadł. Latarkę kupiłem w końcu za 9 zł w pierwszym lepszym markecie. Nie wpadłem do jaskini ani do oceanu, a baterię wymieniłem po roku. Czytał Paściarz. Ciekawe, czy jest takie forum o pastach. Ty kurwa, wykop.